Szkło dla jednych to szyba w oknie lub szklanka na stole. Dla Lidii Stanek-Wichlińskiej i Marcina Wichlińskiego to subtelna, intrygująca gra pomiędzy zwyczajnością a metafizyką. Odmienność doświadczeń połączona z indywidualnym podejściem do formy i koloru pozwoliła im stworzyć niepowtarzalny charakter autorskiej pracowni szkła unikatowego. Dla Wichlińskich szkło jest nieograniczonym wyzwaniem, przenikaniem się przestrzeni i światła, koloru i przejrzystości, twardości i kruchości, wytrzymałości i delikatności. To materiał mogący ulegać ciągłej przemianie. Można go kruszyć, zgrzewać, łamać, ciąć, giąć, rysować, kleić, szlifować, wiercić, dmuchać, tłuc, ciągnąć, polerować, matowić, barwić, klarować. Bez końca można wymieniać sposoby na jego oswojenie. Już oswojone artyści przekazują dalej, zawsze z nadzieją, że taka przemiana nada mu niezwykłości. Z założenia Wichlińscy stawiają na oryginalność i unikatowość. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom klientów, proponują szkło wyjątkowe i niebanalne.